Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję komiksu Kubatu Ani mi się śni od wydawnictwa Egmont. Jest to czwarty tom komiksu. Nasze pierwsze spotkanie z Kubatu i już wiemy, że musimy nadrobić zaległości. Kubatu to papuga. Papuga, która, papuga pana inżyniera, można chyba tak to powiedzieć. I ona będzie tutaj prowadzić też akcję ratunkową, bo Kai siostry ulubiona przytulanka przepada i możemy zobaczyć na samym początku, bo od tego się to właśnie zaczyna, jak pan Dziobato znika. Znika i nie wiadomo, co się z nim stało. Tutaj Kaj razem z tatą czytają książki. Następnie Kaj wybiera się do szkoły i po drodze właśnie dowiaduje się, że zniknęła ulubiona przytulanka Malwinki. Po, Kaj będzie się kontaktował z panem inżynierem, który opiek- opiekował się maskotkami. I to jest właśnie to, co musimy nadrobić. Tutaj jest też odniesienie do trzeciego tomu, do trzech razy sztuka. I my już tutaj zamówiłyśmy poprzednie tomy i na pewno przeczytamy od początku jeszcze raz wszystkie historie, bo chcemy wiedzieć, co to się stało, że ten pan inżynier już się nie opiekuje swoimi maskotkami. Oczywiście pomoże Kajowi i Kubatu też pomoże i tutaj jeszcze będzie pewien robot. I okazało się, że no to nie była jedyna maskotka, która zniknęła. Przeczytajcie koniecznie, jeżeli chcecie wiedzieć, jak to się skończyło. Komiks jest kolorowy i ma bardzo dużą czcionkę, co jest też fajne, jak dzieci już samodzielnie czytają. Duże obrazki, jest bardzo fajny i my z ogromną przyjemnością sięgniemy po trzy poprzednie tomy. Zresztą możemy tutaj zobaczyć, podejrzeć ich okładki na samym końcu. Zobaczcie, tom pierwszy, tom drugi, tom trzeci, my już je zamawiamy i będziemy czytać od początku historię Kubatu, a jeśli jesteście ciekawi, gdzie, gdzie te maskotki są, co się z nimi stało, no to sięgnijcie po tom Ani mi się śni. Więcej na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam, a ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.